Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem siódemkowym. Kupiłam wszystkie, przynajmniej mi się wydaje, że wszystkie, zdrapeczki, w których szuka się siódemki. Mamy platynowe siedem, ekstra trzy siódemki, playbook, lucky siedem, super siedem i worek pieniędzy. W niektórych szuka się jeszcze czegoś poza siódemką, ale myśl przewodnia były to zdrapki, w których szuka się siódemki i jest to pomysł mojego, naszego widza R. Mateusz, Mateusza. Bardzo Ci, Mateusz, dziękuję za propozycję. Zobaczymy, czy Twój pomysł okaże się dobry. Zostawiajcie łapeczki w górze, subskrybujcie kanał, aby być ze mną na bieżąco, najlepiej z dzwoneczkiem. Taka e, mała przypominajka, jeżeli ktoś mimo subskrybowania mojego kanału nie pokazuje Wam się, e, że jakiś mój filmik wchodzi, dopiero jak wejdziecie na kanał, widzicie, że coś dodałam, to proszę odsubskrybować mnie i zasubskrybować na nowo e, z dzwoneczkiem, najlepiej. Wtedy będziecie dostawać znowu powiadomienia, bo YouTube no, leci w kulki. Także wiecie jak jest, komentarze, wyświetlenia, no robią sobie jaja po prostu, jaja sobie robią. A teraz przechodzimy do drapania. Dla Mateusza zostawcie w komentarzach piwka. O, niech będą piwka, nie serduszka, a piwka. Wkład, jaki ja tu mam dzisiaj, trzydzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć złociszy. Zaczniemy od worka pieniędzy z numerem trzydzieści sześć. Szukamy tutaj pliku bądź właśnie siódemki. Siódemka mnoży nam wygraną razy dwa. Wszystkie zdrapeczki podawał mi pan Andrzej z Lotto. Prosiłam o wygrane, także zobaczymy. No i szukamy. A jest skrzynia, podkowa, pierścionek, sztabka, monety, diament, zegarek i bank. No, także pierwszy pustak D, E. No zobaczymy, co ten pan Andrzej tu wymodził. Super siedem z numerem dwadzieścia siedem. Szukamy siódemek czarnej bądź niebieskiej. Niebieska mnoży nam wygraną razy dwa. No i patrzymy. O proszę, zaczynamy pięknie. Mamy czarną siódemkę. trzy, osiem, cztery, pięć, dwa i dziewięć. A tu mamy czternaście złotych. No ja cię sunę. <laughs> Nie wierzę. Pierwszy raz mam, słuchajcie, taką wygraną szaloną w tej zdrapce. Normalnie szok i niedowierzanie. czternaście zeta. Szaleństwo, no, panie Andrzeju.
Nie wiem, raczej pan Andrzej nie siedzi na YouTube, chociaż mówił, że podrapuje sobie czasem, no ale to nie znaczy, że siedzi na YouTubie. Jak siedzi, to pozdrawiam po raz kolejny. Lucky siedem z numerem, jaki to jest numerek? trzydziesty. W bonusie szukamy podkowy, wtedy wygrywamy dyszkę, a jest kwiatek. Tutaj szukamy wygrywających liczb i siódemeczki. szesnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, czternaście, trzydzieści i trzynaście. No niestety C M pustak. Weźmy sobie teraz ekstra trzy siódemki. No tutaj szukamy po prostu siódemek. Im więcej, tym lepiej. Zdrapeczka z numerem siódmym. No zobaczymy, zobaczymy, czy szczęśliwa. Nie będę tu czytać. Jak nie będzie, to nie będzie. Gra pierwsza, brak siódemek. Brak. No po prostu nie ma. Nie ma, nie ma. Coś mi nie lubi to lotto, jak chyba większość z nas. Strasznie ta zdrapka syfi. Jakaś taka kulawa warstwa. Syfiąca. O, już mi sąsiedzi stukają. Nie wiem, tam kiedyś pójdę, tak ja im stuknę. No i gdzie te siódemki? Cholera jasna. No i nie ma, pustak. No, my co tam pogadamy w tym lotto z panem Andrzejem. Platynowa siódemka z numerem dziesiątym. Szukamy platyn, szukamy siódemek. Siódemka mnoży nam wygraną razy dwa. Tą siódemkę miałam raz czy dwa. Nie chcę kłamać, bo nie pamiętam. I co my tu mamy? Jest podkowa. Jest, patrzcie, siódemka. No zarąbiaszczo. Czyli już mamy minimum dwie dychy. Zegar. Korona. A tą jedną platynę sama wybrałam i były ostatki i był numerek dziesiąty. Pamiętając właśnie o Asi odcinku numer Danusi Szczęśliwy wzięłam właśnie tą dziesiątkę. Także dobrze zrobiłam. Musza, musza, muszka, Jezu, tulipan. Patrzcie, druga siódemka, no nie wierzę. Czyli ze... Co tam się wali, cholera? <laughs> Ze cztery już paczki mi spadają, gotowe do wysyłki. Już mamy minimum cztery dychy, no szaleństwo. Róża, auto, to jeszcze powinna się znaleźć platyna, czyli by było pewnie pięć dyszek. Wiśnie, bransoletka, jest platyna, czyli tak jak myślę, będzie pięć dych. Pierścionek, prezent, perfum, klucz, trofeum, gwiazda, słońce i naszyjnik. Pod platyną co my tu mamy? Pewnie dyszkę. Tak jest, jest dyszka. No i tutaj jest dyszka, czyli dwadzieścia, bo razy dwa i tutaj dwadzieścia, czyli mamy, słuchajcie, pięćdziesiąt złotych na tej zdrapce. Razem z tą Super siedem to już mamy odcinek, słuchajcie, na plusie. Nie wiem, czy to nie pierwsza taka wygrana w tej zdrapce moja. Pięknie. No to Mateusz, udało Ci się. Udał Ci się pomysł. A jeszcze mamy playbooczka. Jeżeli on coś da, to już tylko powiększamy plus. Numerek piętnasty. Wybrał pan Andrzejek. Pozdrawiam Kasieńkę z kanału Dark Kasia, bo to jej piętnastka. No i patrzymy, czy coś dołożymy, czy już nie, czy powiększymy plusiora. Szukamy tutaj wygrywających liczb i siódemek. A mamy szesnaście, trzydzieści dwa, cztery i dwadzieścia trzy. A co my tu mamy? Trójkę, no to obok, nieładnie. dwadzieścia pięć, osiem, trzydzieści jeden, same oboki. Dwa, jest wygrana, dwadzieścia trzy, świetnie. Świetnie, no panie Andrzejku, będzie czekolada. dwadzieścia cztery, jest i siódemka, pięknie. Ona mnoży? Nie, ale jest wygrana. piętnaście i osiemnaście, czyli tu już mamy dwie wygrane. Tutaj szukamy siódemki bądź rubinu. Rubin nam mnoży. Jest portfel, pierścień, perfumy, kufer, moneta, perła, zegarek, szminka, worek i korona. Także tu nie mamy nic. Sobie tak do środka ten syf strzepiemy, albo tu, bo będzie się kulawo drapać. Ok. Kolejna zdrapunia szmaragdowa siódemeczka. Tutaj szukamy trzech siódemek w danej grze, w każdej grze, aby coś wygrać. Jest siedem, pierścionek, plik, róża, siedem, plik, siedem, portfel i złoto, złoto, siedem, pierścionek, worek, perfumy, kufer, siódemka, moneta, siedem, worek, perła, zegarek, siedem, róża, siedem, szminka i bransoletka, bransoletka, perła, siódemka i diament, czy tam brylant, szafir, jeszcze lepiej. Ametystowa. Szukamy dwóch tych samych symboli w każdej grze. I co my tu mamy?
Kufer i złoto, korona, lustro, portfel, zegarek, zegarek, lustro, portfel, pierścionek, worek, skrzynia, pierścień, korona, moneta i moneta. Także tu mamy wygraną. Pewnie będą trzy dyszki, perła i perła, ale wiecie, lepsze trzy dyszki i zwrot niż zero na najdroższej zdrapce. Topazowa, szukamy wygrywających liczb. Jakich liczb? Boże, szukamy trzech identycznych symboli, a jak znajdziemy trzy siódemki, mnożymy wygraną razy dwa. Prezent, plik, perła, perła i podkowa, dzwon, dzwon, naszyjnik, świnia, świnia i świnia. Naszyjnik, prezent, lustro, róża, perfumy, korona, lustro, pierścień, szminka, podkowa, złoto, złoto i pierścionek. Tutaj szukam trzech takich samych kwot, ale nie mamy. I tutaj szukamy symbolu kufra. No i patrzymy. Jest lustro, zegarek, perła, korona, worek, moneta, perfumy i szminka. No, na pewno będzie trzydzieści. Sprawdzamy sobie. Tutaj jest piątal, to jest pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia i trzydzieści. No i pięknie, nie pamiętam, czy to B. Dokładnie. Fajnie, playbooczek się zwrócił. Syfilis posprzątam później. Także przechodzimy do podsumowania, świetnego podsumowania, kochani, bo na pięćdziesiąt sześć złotych mamy pięćdziesiąt w platynce, trzydzieści w playbooku, czternaście w siódemce. Mamy razem osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt cztery złote. dziewięćdziesiąt cztery złote na wydane pięćdziesiąt sześć. No tak, to mogłabym drapać zawsze. Tobie, Mateusz, raz jeszcze dziękuję za propozycję. Zostawiajcie piwka w komentarzach dla Mateusza. Zostawcie łapki, jak Wam się podobało, miły komentarz. A ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa, pa.